Poznań Główny, Leszno, Wrocław Główny, Opole Główne, stoi na torze 12, przy peronie 5. Przez stację Inowrocław, Poznań Główny, Leszno, Wrocław Główny, Opole Główne, odjedzie z toru 12, przy peronie 5. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać. Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, stoi na torze 11, przy peronie 4. Opóźniony pociąg Intercity, Heweliusz, do stacji Gdynia Główna, przez stację Laskowice Pomorskie, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot. Do stacji Gdynia Główna, przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, odjedzie z toru 11, przy peronie 4. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Opóźniony pociąg Intercity, Heweliusz, do stacji Gdynia Główna, przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, odjedzie z toru 11, przy peronie 4. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg PJ Warmia ze stacji Szczecin Główny wjedzie na tor 6 przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Opóźniony pociąg Intercity Heweliusz do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot odjedzie z toru 11 przy peronie 4. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Opóźniony pociąg Intercity Heweliusz do stacji Gdynia Główna.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg osobowy Arrivy ze stacji Grudziądz, planowy przyjazd o godzinie 12:22, wjedzie na tor 9 przy peronie czwartym A. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Intercity Rejewski do stacji Łódź Kaliska przez stację Solec Kujawski, Toruń Główny, Aleksandrów Kujawski, Włocławek, Kutno stoi na torze piątym przy peronie trzecim A. Planowy odjazd pociągu o godzinie 12:57. Pociąg Intercity Rejewski do stacji przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Otwock stoi na torze czwartym przy peronie. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 1, 2, 3 znajdują się na torze. Odjazd pociągu o godzinie 12:57. Opóźniony pociąg Intercity Witkacy ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane przez stację Toruń Główny, Kutno, Łódź Kaliska, Łódź Widzew, Zawiercie. Planowy przyjazd o godzinie 12:40 wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg Intercity Witkacy ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane.